Siemanko ziomeczki, ja jestem Polski Kamix, a to kolejny odcinek na moim kanale. Hej, jesteśmy już na arence i zaczęliśmy grę. Jeśli nie wiecie, co to za gra, to już wam mówię. To jest gra Paintballs. Chyba, no wiecie, rzucamy się śnieżkami, pokonujemy przeciwną grupę koloru. Ja jestem właśnie teraz czerwonym i atakuję grupę niebieskich. I tutaj mamy chyba 4 życia, a 180 sekund. Jak umrzemy 4 razy, to wycofuje nas z gry. I idziemy znów i czekamy na arenę. Wiem, że miałem nagrywać serię ze Skywarsów, lecz zauważyłem, że tego jest za dużo już na Minecrafcie i po prostu na YouTubie i po prostu chciałem wgrać coś nowego. No, jeszcze jedno życie mi zostało i a 120 sekund do końca. O. No i jak widzicie, już jesteśmy i czekamy po 4 życiach. No to musimy czekać 90 jeszcze sekund. Hej, jesteśmy już na następnej arence i znów mamy 4 życia. I znów jestem w grupie czerwonych. Teraz się postaram więcej osób zabić i no, tak szybko, na serio. Link do serwera będzie w opisie, więc wszystko w opisie, co będziecie chcieli, będzie. Proszę mi napisać, co nagrać jeszcze po tym, znaczy po tej serii. No bo ta seria będzie trwała około 15 odcinków i na pewno na następną naszykuję jakieś przygody, takie tam launcher własny będzie na pewno też. I trochę tam się pozmienia.
Jeśli chcecie coś nowego, no to piszcie w komentarzach, ja tam wszystko naszykuję. Jeszcze chyba dwie arenki to będzie koniec dzisiejszego odcinka, ale to wszystko jeszcze powiem na... Hej, jesteśmy już na arence trzeciej. Dobra, to zaczynamy zabawę. Odcinek będzie trwał około 9 minut, jak mi się coś tam... Ile zależy, ile film będzie trwał, jeszcze tam intro będzie, no i zobaczymy. Leżysz. Leżysz. Następny. What? Co to było? Dobra. Do przodu. Dobra, jest niebieski. Jest, już zabiliśmy czterech, to na razie dobry wynik. No. Jak widzicie, fajna jest bardzo ta gra. I w ogóle serwer jest super, bo ma około 20 gierek tutaj. Niektóre są nawet podobne do gier z premium, z serwera, nie wiem jak to się mówi, ale pisze się Hypixel i tutaj są bardzo podobne gry. I to będzie jeszcze, to jest ostatnia już arenka i będę zapraszał do następnego odcinka. Siemanko, jesteśmy już na ostatniej arence w tym filmiku i postaram się teraz zabić więcej osób. Dobra. Próbuję teraz się kryć, żeby nie przegrać szybko.
Jest, jeszcze mnie nie zabił, to super, więc dobra. No i już to chyba na tyle, więc pozdrawiam i zapraszam do następnego odcinka właśnie z tej serii Paintball, więc nie zapomnijcie dać łapki w górę i suba. Jeśli będzie chociażby 100 łapek w górę pod tym filmem, na pewno filmiki będą co 2 dni lub nawet co jeden dzień i nawet jak będzie około 300 subskrypcji, zrobię właśnie tak, zrobię specjalny serwer dla moich widzów, na który będą mieli wstęp tylko osoby, które będą subskrybować mój kanał, więc zapraszam do następnego odcinka, który będzie chyba za 3 dni, więc lub mniej. Zobaczymy, jak będzie z tymi łapkami w górę. Więc nara i to chyba na tyle.